Sanitariusz Wojska Polskiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pod mundurem nosił bieliznę, na którą składała się koszula oraz kalesony wykonane z bawełny lub lnu. Na nogi zakładał wełniane skarpety bądź onuce. Ważnym elementem również zakładanym pod mundur był znak tożsamości, tak zwany nieśmiertelnik, na którym znajdowało się imię i nazwisko oraz wyznanie. Tuż obok na szyi można było nosić krzyżyk. U osób z wadą wzroku dopuszczone było noszenie okularów korekcyjnych. Żołnierz w okresie letnim, czyli od maja do września, został zaopatrzony w mundur lniany, wzór trzydzieści sześć oraz wyposażenie skórzane i prezentowe. Spodnie w kroju prostym, o wysokim stanie, posiadały dwie kieszenie po bokach oraz szlufki na pasek. Rozporek był kryty i zapinany na cynkowe guziki. Dodatkowo istniała możliwość założenia do spodni paska bądź przypięcia szelek dla wygodniejszego noszenia. Z tyłu znajdował się języczek do regulacji szerokości w pasie. Na stopy żołnierz zakładał trzewiki skórzane, w tym wypadku wzór trzydzieści jeden. Przód buta wykonany mizdrą na wierzch, całość z grubej skóry i czerniona, podeszwy skórzane i podbite gwoździami w celu wolniejszego zdzierania się podeszwy, na obcasie przybita była podkowa. Wiązane sznurowadłami lub rzemieniami na siedem oczek. Dół nogawek zwieńczony spinaczami, które zapinane były na trzy cynkowe guziki. W ten sposób do buta nie dostawał się piach i kamyki, a dodatkowo nie strzępiła się nogawka.
Kurtka wykonana z tego samego materiału co spodnie i spinacze, czyli lnu. Barwa nowo wydanego munduru to polski kaki. Można powiedzieć, że to taka ciemna oliwka. Wraz z użytkowaniem, pod wpływem słońca i wody, barwa ta płowiała do koloru wręcz białego. Kurtka zapinana na siedem guzików, posiadała cztery kieszenie na przodzie, naramienniki, mankiety zapinane na guziki oraz dwa haki na wysokości pasa. Pas skórzany jednobolcowy, wykonany z grubej skóry, posiadał dwie szlufki oraz ocynkowaną klamrę. Na pas zakładano bagnet wraz z pochwą, malowaną farbą ochronną w kolorze polskiego kaki i skórzaną żabką, którą noszono po lewej stronie. Kolejny element wyposażenia to chlebak, wzór trzydzieści trzy, wytworzony z brezentu lnianego, zawieszany za pomocą trzech haczyków na pas. Dodatkowo posiadał pasek nośny. Jak sama nazwa wskazuje, w chlebaku były noszone granaty, które chleboczą. Prócz nich znajdować się tam mogła manierka wraz z kubkiem, ręcznik czy niezbędnik. Drugi element prezentowy to torba wraz z maską przeciwgazową, wzór trzydzieści dwa, noszona po prawej stronie. W środku, obok maski, znajdował się filtr oraz rurka. Ostatnią rzeczą zakładaną przez ramię jest torba sanitarna w wersji miękkiej dla podoficerów i szeregowych. Wewnątrz niej znajdowały się opatrunki oraz inne elementy wyposażenia sanitarnego. Na lewym rękawie umieszczano białą opaskę z czerwonym krzyżem w celu łatwej identyfikacji sanitariusza na polu walki.
Jednym z polowych nakryć głowy jest rogatywka wzór trzydzieści siedem. Wykonana była ona z sukna koloru kaki, miała naszytego na przodzie wyszywanego orła w koronie. W torbie sanitarnej obok wyposażenia regulaminowego żołnierz przenosił elementy nieregulaminowe ułatwiające codzienność. W kieszeni kurtki mundurowej przenoszono dokumenty i przepustki. W warunkach bojowych w miejsce rogatywki zakładano hełm, najczęściej model wzór trzydzieści jeden. Pokryty farbą ochronną wymieszaną z korkiem zapewniał dobre maskowanie. Współcześnie zwany jest on salamandrą.